Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Całe lata temu rozpoczęła się wielka kariera światowa.
You are amazing.
A potem była część druga.
Spider-Man, Spider-Man.
Does whatever a spider can, spins a web any size, catches thieves just like flies. Look out, here comes the Spider-Man.
You gonna be the next Iron Man now?
Well, no, I don't have time. I'm too busy doing your jobs.
What?
I'm kidding. Look, keep up the good work because I am going on vacation.
Najnowszy Spider-Man był faktycznie kręcony daleko od domu.
Był naprawdę kręcony w Wenecji.
I'm here in St. Marco Polo's. Oh!
Wycieczka klasowa Spidermana zaczyna się od mokrych skarpet, weneckich gondoli, masek kanałów, a
wszystkie te tropy i ślady prowadzą do
mostu Rialto. To wtedy coś gulgotnęło, bekło i...
What is that? I don't know. What are you gonna do? I left my suit in the hotel room. Why? I'm on vacation, Ned. Everyone's gonna see my face. Just get them out of here. Go! Just go! No, no, you don't. You okay?
Beck, znany za chwilę jako Mysterio, ratuje Wenecję, Spidka i całą resztę od zagłady i wodnego gluta, znaczy żywiołaka. Beck to nowy kumpel Nicka Fury, ale został jeszcze jeden żywioł.
Who is that guy?
He's like Iron Man and Thor rolled into one.
He's no Spider-Man.
What is it with you and Spider-Man?
What, he looks out for the neighborhood, has a dope suit, and I really respect him. Sup, loser?
This is Mr. Beck.
But you handled yourself well out there today. You saw what you did with the tower.
Thanks.
They were born in stable orbits within black holes, creatures formed from the primary elements: air, water, fire, earth. The science division had a technical name. We just called them elementals.
Czas na Pragę.
Do you think that's SPIDER-MAN?
No. It's like a European rip-off version of him. I was actually reading about him the other day. It's not him.
A tam jak nie piznie, gwizdnie! Ale Mysterio całą zabawę dziewczynki, przepraszam, żywiołaka z zapałkami zakończył. Spider-Man też troszkę pomógł, ale niewiele i jest przez to podłamany. Tu chce poderwać dziewczynę, a tu Fury każe mu świat ratować. Bez sensu.
I
am SPIDER-MAN.
No, of course I'm not.
I tu twórcy zdradzają właściwie wszystko. Kto, co i dlaczego. Jak dla mnie za szybko i za wściekle. Po prostu niepotrzebnie.
Kind of obvious.
Everywhere I go, I see his face. I just really miss him.
Yeah, I miss him too.
Łzawy początek filmu w rytm Whitney Houston jest poświęcony tym, którzy odeszli w ostatnich Avengersach. Tony Stark przewija się właściwie przez cały film. Na szczęście istnieje życie po Blipie i Starku, a w tym filmie wiadomo przynajmniej, że chodzi o superbohaterską zabawę z gadżetami dla nastolatków. Wszystkie trudne tematy Tony Stark czy inne dramaty potraktowane są dosyć lekko. Przezabawne, może i najlepsze są rozterki miłosno-wakacyjne Petera Spidermana i jego próby ucieczki przed Furią.
Heads up, Nick Fury's calling you.
I don't really want to talk to Nick Fury.
Answer the phone.
Why?
Because if you don't talk to him, then I have to talk to him. I don't want to talk to him. You sent Nick Fury to voicemail?
I gotta go.
You do not ghost Nick Fury.
That's really nice. Really reminds me of when.
So nice to finally meet you, SPIDER-MAN.
You're Nick Fury.
Put some clothes on. Let's go for a ride.
I oczywiście dużo radości daje wycieczka przez pół Europy w stylu Disney Channel i rozruba w Londynie, zemsta za Brexit. Ale rozwałki w stolicach były takie, sztuczne. To dobre, wręcz idealne słowo. Sztuczne. Zobaczycie sami.
Got gifts, Parker, but we have a job to do. Are you going to step up or not?
Podróż ze szkolnym Spider-Manem przez Europę to zabawa, prawdziwa przygodówka idealna na wakacje i lato. Jest dużo humoru sytuacyjnego, niezłe dialogi i luźny klimat. Może to i proste żarciki, ale też to i proste przyjemności. Dają radość, na przykład Happy.
Happy.
You look nice.
Thank you. You too.
Thank you. New dress?
Yes, it is. How'd you know?
What just happened?
Plus duża dawka autoironii.
Did you get your passport? Peter Parker here to pick up a passport, please.
A cała iluzja, zabawa wizją, efektami i montażem w pewnym momencie robi naprawdę niesamowite wrażenie.
I'm gonna get so many followers.
A więc podsumowując, jest zabawnie, dosyć lekko i naprawdę rozrywkowo, raczej dla młodziaków i komiksowych maniaków i wielbicieli 16-letniego Spajtka.
Oh, yeah. Never, never doing that again. I'm never doing that again.
A i Tomek Holland daje naprawdę radę i jego wysportowany kumpel Iron Ned.
It's cool. I mean, I've known first and I've known longer, but it's not a competition.
Cool.
Yeah. Cool.
Minusy? Na pewno scenariuszowe. Za szybko twórcy odkrywają nam, o co chodzi. To według mnie niszczy napięcie, ale podwójny finał z iluzją w tle wynagradza to. No i chyba też także scenariuszowo nie do końca wykorzystany Jake, znany jako Gyllenhaal. Ale to może ocenicie już sami. I pamiętajcie, nic nie jest tutaj takie, jak się wydaje.
It's really nice to have somebody to talk to about superhero stuff, you know?
Anytime.
Na 10 w skali Kinomaniaka daję temu filmowi 6,5, a może takie 7 z minusem, no jak szkolna ocena.
Awesome!
You guys do have sarcasm on this earth, right?